Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, wasz ulubiony youtuber, a dzisiaj rozpoczynamy sobie złym przewodnikiem. Znaleźliśmy go tutaj w kryjóweczce, walka solowa. Zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. Oczywiście jest... Nie, o kur... No to nieźle. Dobra, błysk i potężny mieczyk. Warto było. I sprawdźmy, co ten złodziej nam tu przygotował. Walka w czterech. Uuu, potężna skrzynia złodzieja. Nie wiem, złapmy sobie. Angry Chmilu. Potężny donate. Uuu. Ten donate zrobił na mnie potężne wrażenie. Kurcze pieczone, widzowie, czyli co, dwuręka z wyznawcy? Dziękuję bardzo. Mroczny patyk, kurczę w trójkę, siup. No i potężne loty, potężne loty, jak zwykle. Jest dobijany zły przewodnik, pchnięciem mrono. Dobra, dzięki. I proszę bardzo, odnaleźliśmy kowala, jesteśmy już, ostateczna akceptacja, ostrze dwuręczne, miecz ciemnych mocy, jest ubierany, a on jest związany? O, jeszcze nie jest związany, potężnie, proszę bardzo. Pyk, jest ubierany, no niestety damage padł po prostu na ryj, ale jest w końcu przedmiot legendarny, no i wygląda to przepotężnie. Kończymy już przewodnika, no i skończyliśmy go tak szybko, jak zaczęliśmy i mamy, kurczę, potężny locik, fajno. No i drugie podejście, już jesteśmy na miejscu. Potężny wojownik ulepszony EQ, jak widać. Dajcie już tutaj szybko F, zróbmy F-kę, dobijmy go i... Kurde, analogiczne, tylko się tymi miejscami pozamieniało. No nieźle. Ale zadymka fiu fiu, lecimy ze wszystkimi. Siup, tutaj mamy jakiegoś paladyna. Lecimy ze wszystkimi, nie oszczędzamy nikogo. Kurczę blade, sorry, jak jesteś moim widzem, no przepraszam. Ale to pod content, wszystko trzepiemy jak leci. Kurwa. <laughs> Ale mulciaczków. Raczej mulciaczków. W sumie nie wiem, kto to jest. Cholera jasna. Wow, Mr. Angel! No nie, no byku! Tak być nie będzie. Lecimy topką. Okej, I'm back, szybciutko. Co to jest? Zadowolony Jaruś? No chyba teraz nie jesteś zadowolony. Mr. Angel. Kurczę, FK, FK, FK. Nie no, niezły ten tropiciel herosów. Tak mi się wydaje, że całkiem, całkiem oddaje, co? Zrobimy sobie jeszcze eleganckiego screena. O, ten gościu, co przechodzi, teraz ma farta. Jest szansa, że... Kurczę, nie wbił jednak. A to jest jakieś 108,5. Ja tu sobie screena elegancko dupam. Tu jakaś czekoladka.
O, ty kurcze, nie wbijaj wariacie, czekaj, pyk. A to nie, to był Hachaos. Ale Hachaos chyba powinno się dodać, bo to jest ten mulciak. Mulciak ze zbrojka bodajże. Ja pan nie bij? No, Destin? Okej, Destin, jak ty jesteś panem, no to ci nie będę bił. Ale tutaj może jakiegoś wariacika trzeba będzie zadać. Siup! I elegancko. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś. Nie? No kurde, pierwszy co uciekł. Czekaj, kto tu jeszcze biegnie? Rozwiążmy tą zagadkę. Kreski nie występują na sekcjach. Dobrze, tu nie występuje. Elegancko. Ploetwa. Kurde, jak lecą, pa jak lecą. Wielki powrót. Teraz wracamy największą moją postacią i już uciekają mróweczki. Patrzcie, jak wieją. Oni już wiedzą, co się dzieje. Oczywiście tego kurde ciała detale nie ma. Bo gdzie miałby być? Siup. Misiek leżysz. W sumie nie wiem, kurde, ładujcie tutaj wszystkich elegancko. Oszczędźmy jakiegoś jednego. Jak będzie Wandarum? No pewnie słabo będzie. Kurde, coś mi wywaliło. Dobra, co tu jest? Co tu jest? Co tu jest? Kurde, jakiś dedacz, ty, byczku, nie dedaj na moim rewirze. Elo. Ale dwa uniki, szacunek, szacuneczek dla niego. I oczywiście nie mogło być inaczej, Opencjusz, zobaczymy co odda. Herobutki, więc dużo lepiej niż, kurczę, zły przewodnik. Polecimy sobie jeszcze szybko kościeja, nie wiem, będzie, nie będzie to nagram, nie będzie, no to <laughs> nie nagram, zobaczymy.
I po kilku dniach oczywiście udało się odnaleźć piekielnego kościeja i lotamy, kurczę, dwa unikaty, więc grubo. O, dzięki za błogo. PogChamp, jeszcze hełmik spadł, no to w ogóle superancko. Kurczę, widzowie, pierwsza lega. <laughs> I to dla 206, jak my tutaj topką bijemy. PogChamp, kurde. Pierwsza lega ostatniego dnia jest widziana, więc jest, kurczę, grubo.
Kurde, ty, druga lega. Na koniec odblokowali kolosy. Ja pierdykam. Szkoda, że nie wcześniej, cholera jasna. Dla mnie jakiś badziewny hełm. Zostały właśnie mi dwa bicia. I odprowadzam wzrokiem tą kolię, kurde, 80 esencji. No szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Dwa hełmiki. A nie, to jednak mam już ostatnie bicie. Pomyliłem się, sorry. Jednak ostatnie bicie zostało, no chyba że jeszcze jutro rano na telefonie, ale no to już tak wiecie. Mech.
No i koniec, dupa, fajnie, 3 dni, dzięki. Zmierzam tutaj na kolosa, jestem ostatnim elementem układanki. Ojej. Zobaczymy, co tutaj spadnie. Mam nadzieję, że jakiś przedmiot legendarny. No i oczywiście dupa. 3% końcóweczka, ostatnie dwa i mamy Hero Błogo, więc najgorsze gówno, które mogło spaść. Liczyłem na jakiś przedmiot heroiczny, no a cały czas lecą albo złoto, albo właśnie takie pokczampowe błoga, więc fajnie.
Jesteśmy już pełnym składem, bijemy i mamy, kurczę, legendę dla Arona. GZ. Fajny pierek, kurczę pieczone. O, ja mam fajny tepek do korytarza Zagubionych Marzeń, czyli będę mógł sobie nadupcyć 300 i gówno mi spadnie. Gzy Aron. Podejście drugie, kurczę, lecimy z tym. No i kurczę, uniacz, widzowie. Uniacz, więc Drakolisz <laughs> od tygodnia sypie mi same unikaty. Miłem tutaj elegancko na ostatnie minuty. Próbujemy go tutaj ładnie ubić, żeby nie było tylko wtopy, pchnięcie mrozu, szybki atak. Kurczę, 8%, ale dobra, pchnięciem go dobijemy. I unikatowy naszyjnik, czyli klasyka gatunku, kurczę, przewodnikowego, ale dobrze, że nie zwój, dobrze, że nie zwój, no to wiadomo.
Proszę bardzo, kolejny dzień, sobotni poranek, nie no, mocne popołudnie można by rzec. Mocne popołudnie i mamy tutaj kolejnego złego przewodnika, raczej kolosa w sumie, tropiciela herosów. I oddał nam, no tak średnio bym powiedział, ale jeszcze podejdę moim największym, kurczę, paladynem, najpotężniejszym. Zobaczymy, co wtedy odda. Dobra, wbijamy elegancko. Dajmy sobie tutaj jakąś aurę szybkości, F i kurde, <laughs> zbój altarum, <laughs> no grubo.
Szybkie bicie i jak zwykle wielkie rozczarowanie. Drugie podejście, kurczę, w trójeczkę, elegancko, szybkie bicie na woja. Ty, no dobra, jest szansa, żeby złapać ten cudowny kijaszek. I tak też się stało. Już podchodzę pod tropiciela herosów, moi drodzy. Pytanie, czy będę pierwszy? Przekonamy się już teraz. I kurde, jestem pierwszy. Pierwszy otworzyłem. Ty, dobra, to na razie lecę palem, bo wojem to nic tu nie zrobię. Ja jestem na miejscu, wbijamy, nikogo niestety na klanie nie ma, na Discordzie też nie odpisują. Więc oby kurde mnie nie wyautował, bo potrafi walnąć obezy. Dobra, szybki, nie ryzykujemy już lekiem, dajmy pchnięcie i kurde, jakiś uniacz mierny. No dobra, okej, a wojem nie wiem, coś będę kombinował jeszcze. No niestety nic nie wykombinowałem, ale mamy tutaj na pocieszenie zwykłego przewodnika, który mam nadzieję, że nam tutaj zrekompensuje tego tropaka i może odda nieco lepiej. Przekonajmy się. Coś długo idzie, bo ten wojma generalnie jest nieulepszony, więc mam słaby AK.
atak, ale okej, kończymy go. No i kurde, znowu to samo. Jesteśmy już na miejscu zdarzenia, wbijamy do środka, bijemy go we dwójkę. Mam nadzieję, że ten mak jest koksem, więc klikamy F od razu i kurczę, kubrak z wodniczych świateł na maga, niestety nie złapę. No ale kurczę, ten herosik odhaczony jak najbardziej. Jesteśmy, wbijamy. Teraz jest na zaście, więc w sumie też damy radę. Ja tu będę koks tankiem, dajmy aurę szybkości, albo już nic nie dajmy. Kurde, zwój Ander. No to nieco gorzej niż wtedy.
Tropiciela herosów ponownie nie udało się namierzyć, ale <laughs> zły przewodnik wyskoczył. Więc jak najbardziej... O! Pierwszy cebek, kurczę, z tej broni. Elegancko, 25%. Oczywiście tym przewodnikiem też nie pogardzę, bo jednak to herosik. Zbijmy go sobie na turce, lepszy locik, wiadomo o co chodzi. Kurczę, nie dobijamy. Siup. No, locik średni, średni. No ale okej, ujdzie. Udało się tutaj w Andarumie, kurczę, znaleźć przypadkiem. Zrobiliśmy grupę i locik. Herosbrońka, unipierek, tepek, grubo, grubo. Zaraz kolejne bicie jeszcze będzie. Już mamy komplecik, 3 osoby w grupie. Podchodzimy, robimy czary, mary, hokus pokus, kurczę, daj legendę, siup. Nie jest to legenda, ale hero rączki, więc w sumie nie najgorzej. O, jeszcze złapałem, więc jest bardzo dobrze.
Zaczynałem od kanionu, więc widzicie, widzowie, jakie poświęcenie. I czas zakończyć tym karmazynowym mścicielem odcinek, ale kuszę oddał na koniec. O Jezu, karmazynie, no nie popisałeś się. Trzymajcie się, widzowie, i do następnego. Niara.